Za chwilę będzie ten wyjątkowy dzień w roku, dzień, w którym zatrzymujemy się na moment, żeby spojrzeć na najważniejszą kobietę w naszym życiu, naszą mamę. Mamę. Zastanówcie się na chwilę, ile razy ratowała was z opresji, ile razy nie spała po nocach, bo coś was bolało, albo po prostu miała przeczucie, że coś jest nie tak. Ile razy milczała, choć miała rację, bo ważniejsze było wasze szczęście niż to, żeby postawić na swoim. To nie jest zwykły dzień. To dzień, który zasługuje na coś więcej niż bombonierkę z kiosku i kwiaty z marketu. Dlatego dzisiaj chcę Wam pokazać coś, co powstało z myślą o mamach. Coś, co zostaje. Coś, co mówi więcej niż tysiąc słów. W GrawerGift przygotowaliśmy trzy wyjątkowe prezenty, które łapią za serce. Pierwszy to wazon szklany z grawerem. Wyobraźcie, wyobraźcie sobie elegancki, ciężki, błyszczący, a na nim wasze własne słowa. Może być dziękuję, że jesteś, albo mamo, jesteś moją siłą. I ten wazon nie stoi jak każdy inny. On opowiada historię, waszą historię. Drugi to szklane serce z grawerem. To nie jest to nie jest dekoracja, to emocje zamknięte w krysztale. Delikatne, piękne, ponadczasowe. I to wy decydujecie, co na nim się pojawi. Może wasze wspólne powiedzonko, może zdanie, które tylko wy rozumiecie. To ma być coś, co mama przeczyta codziennie i poczuje, że jest kochana. Trzecia propozycja to szklana róża z pozłacaną łodygą i liśćmi. Brzmi jak z bajki. Brzmi jak z bajki i wygląda tak samo, ale najważniejsze, ta róża nie zwiędnie, będzie stała na półce przez lata i za każdym razem, kiedy mama na nią spojrzy, przypomni sobie, że to nie był zwykły prezent. To był symbol miłości, wdzięczności, bliskości. Wszystkie te, te cuda oczywiście możecie zobaczyć, zamówić na naszej stronie w w w kropka grawergift kropka p l lub bezpośrednio u nas, jeżeli wolicie zrobić to osobiście. I tak, każdy z nich jest personalizowany, bo każda mama zasługuje na coś jedynego w swoim rodzaju. Zróbcie ten dzień naprawdę wyjątkowym. Niech wasz prezent powie za was: mamo, jesteś najważniejsza i zawsze będziesz. Pozdrawiam serdecznie, Andrzej Matuszewski. Do zobaczenia. Cześć. Hej.